Tomasz Dasuj, witam Państwa, zapraszam na kolejne wydanie magazynu kolejowego Kolejwizja. Wandlitz to niewielka miejscowość położona około 30 km na północ od Berlina. Normalnie już po tym szlaku prowadzącym właśnie do Wandlitz, pociągi nie jeżdżą, ale my dzisiaj pojedziemy specjalnym pociągiem właśnie z Wandlitz do samego Muzeum Techniki w Berlinie, a pojedziemy w kabinie maszynisty. Miłej zabawy. Do Wandlitz najlepiej wybrać się koleją miejską, tak zwaną S-Bahn. Dworzec Gesundbrunnen położony jest przy północnej części linii okólnej. Z tego dworca linia S2 prowadzi najpierw do przystanku Pankow-Heinersdorf. Miłośnicy kolejnictwa chętnie wysiadają tu z pociągu, aby podziwiać historyczną okrągłą parowozownię. My jednak jedziemy dalej, do Karow. Tam wysiadamy z pociągu S-Bahn i dalej jedziemy regionalną linią RB27. Jej operatorem jest kolej Niederbarnimer Eisenbahn, w skrócie NEB. Po drodze mijamy dworzec Basdorf, w pobliżu którego mieści się warsztat kolejowy NEB. Przy dworcu Wandlitz miłym akcentem jest namalowany parowóz, który kiedyś regularnie obsługiwał tę linię. Na peron wjeżdża pojazd naszej specjalnej jazdy. Jest nim dwuosiowy szynobus serii VT95 o numerze 9396 wraz z wagonem doczepnym serii VB142 o numerze 307. Pojazdy zostały wyprodukowane w zakładach MAN lub WMD w 1954 roku. Ich dozwolona prędkość maksymalna to 90 km na godzinę. Wchodzi Kurt Tatzel, prezes towarzystwa Berliner Eisenbahnfreunde, czyli berlińscy miłośnicy kolejnictwa. To jego towarzystwo jest właścicielem szynobusu i gospodarzem specjalnej podróży.
Ruszamy. W przedniej części pojazdu siedzi maszynista niczym nie odgrodzony od pasażerów. Nie jest sam. Z boku siedzą koledzy z towarzystwa pomagający przy obserwacji trasy i studiowaniu szczegółowego rozkładu jazdy. Miejscowość Wandlitz słynie z tak zwanej osady leśnej. To tu od 1958 roku na ogrodzonym i pilnie strzeżonym przez tajne służby terenie mieszkały rodziny władz partii komunistycznej oraz państwa wschodnio-niemieckiego. Po prawej stronie widzimy czarne zbiorniki pozostałości po byłej instalacji przeładunkowej oleju opałowego służącego do ogrzewania mieszkań funkcjonariuszy NRD. Dzielnica ta miała nawet obficie zaopatrzone w zachodnie towary sklepy. W ten sposób żonom i dzieciom przywódcy partii uświadamiano, że w całym kraju wszystko można kupić, więc nie muszą rozmawiać przy śniadaniu o potrzebie przeprowadzenia reformy politycznej. Na początku jedziemy tak jak przyjechaliśmy, czyli po trasie linii regionalnej RB27 kolei NEB. Ale potem nasza podróż będzie bardziej skomplikowana. Objedziemy dookoła Berlin, docierając do centrum miasta od południa. Tak wygląda przebieg naszej całej trasy.
Klammern gemacht, wo es nach meinem Dafürhalten hier unten endet, habe ich eine Querklammer gemacht. Das gibt es auch. Dann geht das nach Verweis auf der anderen Seite weiter oder auf der nächsten Seite weiter. Manchmal springt das auf zwei Seiten weiter.
Kilka tygodni temu w naszym programie była już mowa o szynobusach serii VT95 podczas służby dla niemieckiej kolei od 1968 roku, zwanych serią 795. Są to lekkie pojazdy o wadze około 13 ton, wyposażone w silniki podpodłogowe typu Bising U10. W zależności od wersji silniki te miały moc od 81 do 110 kW. Za pomocą kołnierzy dołączona do nich była przekładnia elektromechaniczna. Pojazdy te stały się słynne pod zwyczajową nazwą Uerdinger Schienenbus, nawiązującą do konstruktora i głównego producenta tych pojazdów, fabryki pojazdów szynowych w Uerdingen.
Die anderen sind halt kostenfrei gefahren.
Później powstała nieco dłuższa, dwusilnikowa odmiana serii VT98 oraz wersja o napędzie zębatkowym serii VT97. O popularności tych pojazdów świadczy duża ilość wyprodukowanych egzemplarzy. W latach 1950-1971 łącznie z produkcją licencjonowaną powstały 1492 pojazdy trakcyjne, a łącznie z wagonami doczepnymi oraz sterującymi nawet 3306 egzemplarzy. Ostatnie pojazdy serii VT95 niemiecka kolej Bundesbahn wyłączyła ze służby w 1980 roku.
Ja, also von ein paar befreundeten Russen Staaten sorgen, dass sie
Iepanger habe ich gemacht, Beiwagen ist von Alex.
Nasz pociąg zwalnia. Przy czerwonym świetle musimy poczekać na przejazd na sąsiednim torze rozkładowego pociągu NEB do miejscowości Schmachtenhagen.
Ja, die werden die hier.
Die waren jetzt nach Schmachtenhagen. Genau.
Das ist praktisch, ich würde sagen, wenn wir die TW auf 1000 mm
Wjeżdżamy na torowisko przylegające do dworca Basdorf. Na tym leżącym po prawej stronie terenie kolejowym znajduje się warsztat kolei NEB. Tu odstawione są pojazdy nie będące aktualnie w ruchu. Ale również tutaj nasz gospodarz, czyli Towarzystwo Berlińscy Przyjaciele Kolejnictwa, podnajmuje hale dla swoich pojazdów. Od grudnia 2015 roku z symbiozą zawodowych i hobbystycznych kolejarzy może być kłopot. Wtedy bowiem NEB dostanie zamówione ostatnio w bydgoskiej fabryce PESA nowe pojazdy szynowe do obsługi linii Berlin-Kostrzyn-Gorzów. Większa ilość posiadanych pojazdów oznaczać będzie wzmożony ruch na terenie warsztatu. Może więc zabraknąć miejsca w halach przynajmniej dla części zabytków kolejowych towarzystwa. Nic więc dziwnego, że prezes Kurt już teraz rozmawia ze swoimi kolegami o tym, co może stać się za 2 lata.
Am 25. Da hast du alles.
Spójrzmy na pulpit maszynisty. Po prawej stronie widzimy radio kolejowe oraz szafkę systemu bezpieczeństwa zwanego Indusi PZB 90. Aby móc jeździć po publicznych torach w Niemczech, każdy pojazd musi być obligatoryjnie wyposażony w taki sprzęt. To są przyciski i dźwignie służące do obsługi tego systemu. W Polsce działa w uproszczonej wersji podobny system SHP.
Du hast dann 2 Wochen. Danke.
Jedziemy dalej. Po prawej stronie mijamy halę NEB.
Alle drin, was du drin haben konntest jetzt hier, wa? Mehr geht nicht, genau.
Denk an der 500 Tassen
Alle da, alle drin. Alle dabei. Hast du alles eingesammelt, was du hier kriegen konntest.
Ja, deswegen. Aber manchmal vergisst man das, weißt du, und dann,
Hier sind die losgebraust aus dem übrigen Programm, wird ja ganz egal. Muss den Rest noch abfahren und dann ist auch gut.
das kannst du schon mal 40 gehen, das zählt ja dann nach und nach.
Ja, du hast sowieso schon mal aus. Vorne eine Weichen, dann ist das mit dem Beste dann gleich. Ja.
Mit Glück hat man so seine Merkpunkte, die kann man gleich übernehmen.
Ja, das hast du gesehen, die wilde Verminung da in den USA, ja, das ist dann einfach so. Aber das zeigt die nicht, weil wenn du hinkommst und hältst dann da vorne, willst weiter nach der Schiene weg, du bist ja komplett drin. Nachdem du dein Manuel geschossen hast, fährst du dann durch, da ist keine weitere Schiene mehr, da ist nichts. Das heißt, du hast nur noch deine Strecke Ablauf. Am Menü 1 vorbei oder ob das Nullzeichen oder sonst was, wo das dann drücken ist oder was. Ist aber nicht mehr.
Trasa jest jednotorowa. A co to za tor po lewej stronie? Dokładna mapa kolejowa pokazuje, że to bocznica.
Also,
Nee, nachher, vielleicht.
Abfolge. Ich nehme ein kleines. Danke, gut.
Najbliższy przystanek to Schönwalde. W prawo odchodzi powstała w 1901 roku trasa łącząca naszą linię z północą Berlina. W 1961 roku podczas stawiania muru berlińskiego połączenie to zostało przerwane na odcinku Blankenfelde-Wilhelmsruh, a w 1983 roku całkowicie zamknięte dla ruchu rozkładowego. Obecnie na tamtym odgałęzieniu kursują jeszcze okazjonalnie muzealne pociągi naszego gospodarza. Nasz dzisiejszy pociąg jedzie natomiast dalej obecnym, ułożonym dopiero w 1950 roku szlakiem głównym.
Po lewej stronie pojawia się tor odstawczy. Mapa zdradza nam, że jeszcze niedawno ten tor był połączony z dodatkowym rozjazdem z głównym szlakiem, spełniając funkcję mijanki. Ale cóż, utrzymanie rozjazdów kosztuje, a wagony odstawiać można i w ten sposób. Następny postój to Schönerlinde.
Nee, das war früher das Kreuzungsgleis. Das haben sie jetzt deutlich verkürzt. Das war früher irgendwie 2 Kilometer lang und jetzt nur noch 500 Meter.
Ist gut, oder soll ich hier um die Sonnenwende nachher mal ausrichten?
Nee,
Ten tor odstawczy oznacza punkt końcowy biegnącego z naprzeciwka naszego szlaku ruchu towarowego. Chodzi o składy logistyki budowlanej. Po prawej stronie z sąsiedniego toru odchodzą kolejne prowadzące do zamkniętego podczas naszej podróży terenu przeładunkowego.
So, wo ist denn jetzt
Das müsste da hinten stehen, dann müsste da
Polen, genau.
im Westen.
Weil das andere ist unten der Ola.
Ja. Auf der Leine stehen ist ja das Drei, das ist bekannt, das ist vom Westen, das kommt auch schon.
Aber warum wurde denn hier Ost von West getrennt? Hier mit dem Zaun, damit die Freunde nicht mal schnell feststellen, sie stehen auf der falschen Seite und rennen über die Gleise. Ah ja. So praktische Güterverkehrsanlage ist geradezu.
W Berlinie, tak jak w całych Niemczech, wiele mówi się na temat energii odnawialnej. Nic więc dziwnego, że nasz gospodarz, prezes Kurt, zażartował. Popatrzcie, tu stoi jedyny wiatrak w Berlinie produkujący energię elektryczną.
Genau.
0,0%.
Deswegen, wenn du 120er Pläne hast, hast du die Scheiße ja nicht drin.
Das ist ja hier bloß diese Variante bis 100.
Na sąsiednim torze mija nas kolejny rozkładowy pociąg przewoźnika NEB. Trasa jest wolna, więc po raz kolejny słyszymy sygnał do odjazdu.
Der Hintergrund ist mir schon einleuchtend.
Dass es ein Problem sein kann. Aber derjenige, der das entwickelt, der muss ja, oder der da sagt, das muss so sein, der muss doch die Konsequenzen auch kennen. Kann doch nicht sein, dass einer da sagt, ja, das muss jetzt so sein.
Du kannst im Prinzip den gesamten Wagen auf der einstellen, komplett.
Ja.
Weil jedes Fahrzeug mit Gleitschutz, das landet
Ja, und dann was macht der Baureihe 151?
Nee, danke.
Zwei Sandkästen stilllegen oder was? Also ich meine, dass die meisten Fahrzeuge die Achsen haben.
Die haben die Gleise neu gestopft, war bei der.
Die haben alles neu gemacht in dem Anschluss. Das war vorher alles Rumpel. Da war auch kein Schotter drin, da war nur Kies drin und Dreck. Ja, die haben
Po prawej stronie dobrze widać, jakimi zasobami piasku, żwiru i innych surowców budowlanych dysponuje wspomniany teren logistyki budowlanej. Są instalacje do przechowywania materiałów i załadunku pociągów oraz inne tory odstawcze. Odkąd urządzenia zostały zmodernizowane, firma rozwija się i odprawia coraz więcej pociągów.
Aber dann kann man auch wenigstens irgendwas sagen, von wegen Übergangsfrist oder sonst irgendwas. Dass man ein Problem angehen muss.
Könnt ihr auch wieder drüber rumfahren, ja?
Ja klar, und auch einsichtig.
Ja, die fahren weiter, bis in den Schrottanschluss noch rein. Achso, umlaufen geht auch. Hier ist auch nochmal zum Umlaufen, das ist auch nochmal. Haben jetzt alles freigelegt, da waren zwischendurch stand da mal ein Container drauf und da war mal irgendwer Dreck drin und all sowas. Kannst du wissen, was jetzt vorne alles
Trasa kolejowa prowadzi teraz nowym wiaduktem nad autostradą numer 10, zwaną też E55, czyli obwodnicą Berlina, popularną Berliner Ring. Następnie zbliżamy się do skrzyżowania szlaków kolejowych w Karow. Tu poprowadzona jest trasa kolejowa kolei miejskiej S2 do przystanku końcowego Bernau oraz tory linii regionalnych RE3 prowadzące do Stralsund i RB66 prowadzące do Frankfurtu nad Odrą. Mijamy skład kolei S-Bahn linii S2.
Digitalsystem, da fahre ich laut und der regelt sich dann selber. Da fährt das viel zuverlässiger. Ist natürlich.
Po prawej stronie widać dworzec Karow, a po lewej zbudowaną w 1912 roku nastawnię o tej samej nazwie. Za chwilę odbijemy w lewo na szlak linii RB60 oraz RB12 prowadzącej z Berlina Lichtenberg do Templin. Dalej pojedziemy trasą kolei obwodowej o długości 125 km, otaczającą zamkniętym pierścieniem Berlin. Niemiecka nazwa to Berliner Aussenring, dosłownie berliński pierścień zewnętrzny, w skrócie BAR. Określenie zewnętrzny służy do odróżnienia od wewnętrznej obwodnicy kolejowej Berlina, Ringbahn, zwanej też Berliner Innenring, czyli berliński pierścień wewnętrzny, w skrócie BIR. Trasa ta została zbudowana w latach 1954-1961, aby umożliwić wjazd pociągów z zachodu i południa NRD do Berlina Wschodniego bez potrzeby tranzytu przez teren Berlina Zachodniego oraz aby umożliwić komunikację z zachodnimi przedmieściami Berlina, m.in. Poczdamem, Oranienburgiem i Hennigsdorfem. Stąd też trasa, omijając Berlin Zachodni, na swym wschodnim odcinku przebiega przez terytorium miasta. Dodatkowo obsługuje też lotnisko Schönefeld. Po lewej stronie mijamy należącą już do obwodnicy nastawnię Abzweig Karow Ost, w skrócie AKO. Na tym odcinku trasa częściowo korzysta z budowanej od początku XX wieku berlińskiej obwodnicy towarowej, w skrócie GAR. Wybuch II wojny światowej spowodował, że obwodnica nigdy nie została skończona, a po wojnie tory zostały nawet częściowo rozebrane. Dopiero przewozowe potrzeby NRD spowodowały, że budowa obwodnicy została wznowiona, uwzględniając tym razem również potrzeby ruchu osobowego. Znajdujące się po lewej stronie domy to część należącej do berlińskiej dzielnicy Lichtenberg, poddzielnicy Wartenberg. Tu swój bieg kończy linia kolei miejskiej S75, której pociąg akurat mijamy. Następny dworzec po lewej to Hohenschönhausen.
Naja, du brauchst eine Weile, bis du da hinkommst, wo du hin willst.
Zbliżamy się do kolejnego splotu linii. Z lewej strony do naszej trasy docierają linia S7 kolei miejskiej z Ahrensfelde oraz linia kolei regionalnej RB25 z Wriezen. Kiedyś trasa ta prowadziła dalej przez Odrę do Chojny, ale niemiecka kolej sprzedała odcinek z Wriezen do mostu kolejowego prywatnej osobie z zaznaczeniem demontażu torów. W 2006 roku pociągi regionalne przestały kursować między podberlińskim Werneuchen i Wriezen. Obecnie właściciel stara się o pozwolenie na ruch drezynowy przez most nad Odrą, a odcinek z Werneuchen stracił na znaczeniu.
Wir werden mal einfach umbauen. Wir fahren gar keinen Fahren, wir machen das einfach nur. <laughs>
Po lewej stronie widać dworzec kolejowy Springpfuhl. W prawo odbijają tory prowadzące do dworców Berlin-Lichtenberg oraz Ostkreuz.
Da man
Mija nas żółty szynobus przewoźnika Ostdeutsche Eisenbahn-Gesellschaft, czyli Wschodnioeuropejskiej Kompanii Kolejowej, w skrócie ODEK. To właśnie ten przewoźnik przejął ostatnio od państwowej DB obsługę linii do Werneuchen.
Ja, gut, ja.
Riesengroßer schwarzer Rauch. Am Bahnhof, hat dann angefahren. Aber ein bisschen was größer, war eine Laube im Vollbart. Aber weil da ein paar Jassbullen dann halt irgendwo noch in der Gegend drin waren,
Oh. Ja.
haben sie dann uns alle vor der Einfahrt 10 Mal weiter davor gestellt, bei der Feuerwehr nachgefragt.
Da kriegst du dann Fahrt mit 40, 60 erwarten. Da kannst du ja dann 65 weiterfahren. Ab 30, 3.
Hat aber eben gerade umgestellt.
Wiaduktem przejeżdżamy nad linią kolei miejskiej S5 oraz kolei regionalnej RB26 prowadzącej do Kostrzyna.
Vorbeigefahren.
Ja.
Auf der anderen Seite stand gleich 28 und wir auf der Seite alle da stand. So, und haben wir 5 Minuten reingekriegt, die kam haben wir nicht mehr rausgekriegt. 5 Minuten ja.
Ja. Wo war das nochmal?
Schönefeld, Flughafen.
Schönefeld, das ist ja nicht.
Also eigentlich war gleich an der westlichen Ausfahrt.
Hauptstädte raus. <laughs> Ah ja, super.
Jetzt merkt man mal, dass das Gleis gleich stärker sind als der Großer.
Kierunek naszej wyprawy to nadal południe. Do Muzeum Techniki jeszcze spory kawałek.
Do końca naszej podróży pozostał jeszcze spory kawałek, ale ten spory kawałek przejedziemy już niebawem, oczywiście wspólnie z Wami. To wszystko na dziś. Dziękuję i do zobaczenia za tydzień.